A jednak z tego samego miejsca dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Internet działa. Jest nieźle, więc może się po prostu wszystko powiedzie zgodnie z planem. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Po raz 1491. No, 231 dzień roku dzisiaj. Piątek, piąteczek, piątunio, piątencja, piątówno, piątolongo. Więcej nie pamiętam. Poproszę teraz o uśmiech. No, bo zaczynamy kolejne wydanie Klubu 555, a to jest może mniej ważne. Ważne jest to, że zaczynasz dzisiaj kolejny dzień, który albo zbliży cię do twoich marzeń i celów, albo będziesz tylko o jeden dzień starszy. Wybierasz teraz. Czy zaczynasz każdy dzień i ten dzień z gotowym planem i wiesz, co masz zrobić, żeby się przybliżyć do marzeń. Czy po prostu zaczynasz go tak sobie. Światowy Dzień Pomocy Humanitarnej dzisiaj i Światowy Dzień Fotografii. To była jedna z moich pierwszych pasji w ogóle w życiu, kiedy mając 14 lat, jeden z moich znajomych zainspirował mnie tym, że w mojej wsi znajduje się kółko fotograficzne i ciemnia. I to zapoczątkowało moją wielką pasję, której poświęciłem się przez wiele, wiele lat. Ale od tamtego momentu wszystko się zmieniło. <laughs> Do końca roku zostały nam jeszcze 134 dni. 34 dni zostały nam jeszcze lata, a dzień nam się skrócił już o 2 godziny i 17 minut. John Watson rzekł kiedyś, że żeby być wyrozumiałym, ale to pasowało bardziej do poprzedniego tygodnia, ale nie szkodzi. Zresztą było to cytowane przez wielu klubowiczów. Bądź wyrozumiały, ponieważ każdy człowiek toczy ciężką walkę. John Watson.
Dobra, po raz pierwszy chyba Paweł Klarecki, który jest z nami od 1 lutego 2022 roku. Paweł Klarecki prawidłowo wytypował liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie i przypomnę tylko, że jest taka strona, która nazywa się klub555.pl. Jeżeli jesteś dzisiaj być może pierwszy raz, co pewnie mi zaraz napiszesz w komentarzach, że jesteś pierwszy, napiszesz mi, że jesteś na przykład dzisiaj pierwszy raz w klubie. Ciekaw jestem, czy takie osoby są. Pewnie trudno mi będzie wyłapać komentarz, ale może się uda. <laughs> Zacznij oznaczać po prostu swoją obecność, zdobądź nagrody za 31 dni w klubie, albo może dla własnej satysfakcji bądź 91 dni, czyli wszystkie 13 nawyków. Powoli zbliżamy się do godziny 6. Ja jeszcze raz poproszę Cię o wybaczenie, że jakość dźwięku może nie być teraz najlepsza, ale po prostu transmituję bezpośrednio z komputera, bo zapomniałem przejściówkę do podłączenia dobrego mikrofonu i niestety przez najbliższe kilka dni taka jakość będzie. Co zrobić? Czasami tak w życiu bywa. Nie wolno się poddawać, iść dalej, bo po prostu trzeba robić swoje. No dobra, mamy w tej chwili już 10 sekund do rozpoczęcia siłowni umysłu, więc już nie zmieniajmy tematu, tylko rozpoczynamy. Wyzywam Was, żeby 555 dni, czyli półtora roku, codziennie wstawać o godzinie 5:55.
Wyzywam was, żeby 555
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play, 'cause you never feel this way. It's my lucky day, it's my lucky day. It's my lucky day.